Chyba że się coś zmieniło.
A to on nie woli chłopców? Zawsze tak byłem przekonany.
I to było niemiłe.
Ups.
Ej, wiesz, że on jest na tym live'ie.
Wiem. Czekam na jego odpowiedź specjalnie. Ja, a mógłbyś Hałka zobaczyć na D C? Może będzie Igor.
A ile Igor ma lat?
O, nie wiem niestety.
Bo mi się coś kojarzy, że on ma osiem lat, ale pewnie nie.
Możliwe.
Ale możliwe, że ma, czy nie ma?
Możliwe, że tyle ma. A, wyprzedziłeś mnie. Już tam leciał mój harpun.
Nie.
Nie? Nie dostałeś fraga?
Przecież ty go zabiłeś. Nie, nie dostałem, to ty go zabiłeś.
Serio? Hit.
Oj, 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 oj! Nie!
R. Lek lekki kłopot.
Nie! No. Wpadliśmy sobie. To było chłop
Nie, Peter, ja nie chcę tak przegrać.
z wysokości. No nie!
No Peter!
Ja nie chcę ginąć.
No przecież ja zdechnę!
No, wiem, chciałem, ale jak jesteście dwaj obok, nie dam rady tak.
No to G G. No i straciłem.
Mogę tylko jednego.
No ja pierdzielę!
Wezmę ci tą snajpę.
Aha, ja musiałam wziąć.
Tak.
Masz apteczkę?
Ma chyba moją.
Vladan to twój kuzyn. Ła, wiła. To mocarnie.
No niby. A masz jeszcze ammo do pompy?
Do pompy mam tylko trzydzieści jeden, ale czekaj.
Thank you.
Trochę. Dobra, na razie.
Jedziemy autem?
No.
Uuu, koleżanki!
O, cześć kolego! Masz ochotę na pobyt w lobby?
Cześć koleżanko, wsiadaj na mojego Rubika.
O, nie. Nie, no ja... A ja sobie wezmę to chętnie. No to tu poczekajcie, proszę.
Dziękuję.
No ja pojedzie.
Pozdrawiam. Idź spać.
Dobra.
Kurde. O.
Oj, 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 kolego, kolego.
Oj, bratku.
Kolego, coś ci się pomyliło. A, coś ci się... Ała! Ała, dobra, jednak nie.
Uciekać?
Przepraszam. Nie wiem, wybieram.
Czekaj.
Czekaj.
Ja może wejdę do tego riftu, nie wiem. Czy się da w ogóle?
Nie da się.
Kurde. Ała! Przejechali mnie, ej. Ktoś tu mnie uleczy?
No przepraszam, ale no... Mm.
Kurde.
Oj, Peter, dobra. Jest git, jest git.
To byku co, jedziemy na przejażdżkę?
Ja do was się z chęcią dosiądę.
Uciekł mi skurczybyk. Tu jest?
Poradzisz se?
Tak.
Dobrze.
Tu jeszcze jest.
I oczywiście nie mam.
Sigma. I tu jest na kucaka jeden. A jednak nie. Przylecę go dwa razy. To źle zabrzmiało.
Przelecisz go?
A jednak muszę do was lecieć.
Został za cztery dychy.
Dla kolego nie ma.
Dobra.
Koledzy. Nie ma.
Ej, pany, bo ja mam tu
Fajnie. Ja tutaj idę. O!
Już lecę.
A Peter tam dobra, spoko.
mocnego zawodnika.
Czego innego. Piu. Ja wziąłem sobie do autka.
Ale dostał, ale dostał, dostał White'a.
Oj. Oj, dwa, jeden, jeden, pięć. Leży?
Nie, proszę zabij go! No, kto mnie dobił?
Leży? Jeszcze jeden gdzieś został. A, oj, z daleka strzela.
Dobra, zabiłem
Prawdziwi gracze.
Chodź, Fifi.
ziomka was. No już idę.
Dalej, no uruć, uruć go! Został ostatni.
Serio? Ej no.
Pozwalam wam zabrać mój lód cały.
cztery, trzy, dwa i... Zarąbiście, jesteś.
Ja strzelam.
Dobra. Dobra, Peter, on do ciebie.
Ej, Peter go ma.
Jest, kraka ma biało.
Resetuj się.
Jest na strzała.
I leć na niego, od razu leć.
Dawaj.
Chyba ma, ale zbiłem go.
Jest! Brawo!
Zabiłem go pistoletem, jaki noob.
Ja sobie wezmę jego medalik życzenia.
Dobrze, super.
Jaki noob.
Brawo, brawo.
Brawo!
To ja go zabiłem.
E, ale fajnie, naprawdę.
Super. I witaj oczywiście Kobra, bo tak się nie przywitałem.
O, dopiero mi się ładowała miejscówka.
Mnie też. Wcześniej miałem tylko cień tego rekina.
Ja, ja.
No ja nic nie miałem.
<coughs> O, na zdrowie sam sobie, ale
Ja po prostu miałem tą miejscówkę.
nie sto procent ludzie.
To wiem.
Nitro!
Ta ultra...
Kurde, mam dziewięćdziesiąt dziewięć dostał.
Mam jakieś...
Ja.
Czemu ja wbiegłem w ścianę?
Dziękuję. Ej! Ej!
No dobra, teraz tam Piotr się baw, no co?
Ej, ale widzicie?
A, to
Ja pompy nie mam. Ja gram padem już.
Ogień.
Klawa jednak lepsza.
Peter, tu masz bandaże.
Banda.
Wow. Oj, oj, oj. Nie, nie, nie.
Tak.
nie wiesz, coś. Nie wiesz.
O, ja idę po to.
No jak chłop nie grał w tym sezonie.
<laughs> Ja mu łeb rozjebałem teraz.
Ja nawet nie wiem, co powiedział.
Ty, chłop tu jest u góry.
Oj, oj, oj!
Jakieś auto tu jadą.
A, tak, wjechali we mnie.
O, sądzę, że teraz będzie zabawny przypał ogólnie właśnie.
Ja mam jakieś auto. Z medaliona.
Chodź, do, chodź, poczekaj. Ja lecę do ciebie, bo chcę do ciebie wsiąść! Ziom! No czekaj na mnie!
Kurde!
Stój! Stój! Dobra, bierzemy ich.
Wysiadł, wysiadł jeden.
Na dziurę.
No komputer jakiś.
Ode mnie, ode mnie ma zero, ode mnie tu ma zero ten co teraz.
Dwóch leży.
Dokładnie. Tamten miał zero.
Pojedź tu i stań.
Ja idę im wsiąść do fury.
Ja mam killerka, weź tam biegnie.
Dobrze.
Leży kolejny.
Sorry.
Jest w aucie. Nice, brawo.
Nie. Więc dbaj o swoje życie. Nie rób głupstw.
A.
<laughs> Jakie zmarnowanie w głosie.
Siadaj.
To traf kaktusa.
<laughs>
A ty, dobra, bo ja nie żyję.
Co? Co się wydarzyło?
No, wybiło mnie tak w powietrze, dlatego nie zdąży, nie zdążyłem
A powaliłem go, powaliłem go.
A ty...
podnieść. Znaczy wziąć na rękawicę. <laughs> Nie miałem tyle rąk na padzie. Dziękuję. No to już, to już wyglądało dobrze.
No.
O, będzie kaktus nawet. Ja!
<laughs> Trafił.
Co za końcówka tej.
Rozmiator! Jadę na pomoc!
Tu dostał za sześć dych.
Yy, czterech jest. A nie, jeden to bot. Jeden sześćdziesiąt ten z botem. Dru- znowu sześćdziesiąt.
Tu dostał za osiem dych.
Jest ziomek jeden. Stówę dostał.
Oj. Ktoś tu wysiadł.
Zero ma.
Tak, ten od fury.
Nice.
Leży.
Ładnie.
Idę, idę. A, to Bambinio.
Oj, przepraszam.
Ale killa mi już nie musiałeś zabierać, Peter.
<laughs> Strzelałem na oślep, wybacz.
No, ładnie.
Od kiedy auta mogą używać jump padów?
Dostał za sto trzydzieści jeden.
O, i ja dostałem.
A to chyba ja go dobiłem, czy nie?
No jedzie!
Z tym modelem.
Odradza do góry. A nie, drugiego nie dobiłeś.
Ale co jest?
Wjechali w nas, uwaga.
Mam fiza.
Leży?
Snajpa jakaś.
Leży.
Uważaj tam, czterdzieści już dostał.
Leży.
Ładnie.
I...
S.
Dzieciaczki.
Oni są skampieni tutaj chyba, albo u góry.
Leży.
Tu, tu jest, tu jest dwóch albo trzech. Leży ostatni.
O!
Mówiłem, że to są jakieś downy.
Okej.
Królewskie zwycięstwo!
Nice.
Oni widzieli, jak ja za nich wleciałem. Oni celowali dalej w drugą stronę, więc...
Królewskie zwycięstwo po raz drugi! Ja pierdolę!
Ty. Ciepły. Idź se z bal. Przestań tak drzeć japę.
<laughs> O kurde.
Teraz chyba.
Mocne.
Sticks.
Fish, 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 fish. I, I.